Logo kampanii Nasz Klimat. Tytuł Niskoemisyjne źródła energii. Na dole logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska i logo z napisem Sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Mężczyzna przy komputerze, kobieta przy grzejniku. Dymek myślowy, w nim ikonki grzejnika, gniazdka i wtyczki. Napis Produkcja i zużycie energii równa się siedemdziesiąt siedem procent emisji gazów cieplarnianych.
Czy wiesz, że produkowanie i zużywanie energii odpowiada za siedemdziesiąt siedem procent emisji gazów cieplarnianych w Europie? Dla
Widzimy Ziemię z otaczającymi ją gazami cieplarnianymi. Kolejne sceny przedstawiają źródła energii.
Dlatego w trosce o klimat redukujemy ilość gazów cieplarnianych uwalnianych do atmosfery i coraz częściej stosujemy niskoemisyjne i odnawialne źródła energii,
Napis Stosujmy niskoemisyjne i odnawialne źródła energii oraz kolejne ikonki. Wiatraki i panele fotowoltaiczne, pompy ciepła, elektrownia wodna, biomasa, zbiorniki biogazu, elektrownia jądrowa.
panele fotowoltaiczne, wiatraki, pompy ciepła, elektrownie wodne, biomasę, biogaz czy elektrownie jądrowe.
Jeszcze raz ikonki po kolei. Wiatr obraca skrzydłami wiatraka. Promienie słońca znikają po zetknięciu z panelem fotowoltaicznym. Pompa podziemna i strzałki wędrujące z ziemi do pompy ciepła. Na powierzchni druga pompa powietrzna ze strzałkami z powietrza. Strzałki pokazujące spadek wody w elektrowni wodnej. Stos biomasy, obok suchy liść, obierki, skórka banana, szkielet ryby. Oczyszczalnia ścieków i strzałka idąca do zbiornika biogazu. Elektrownia jądrowa z H dwa O i przekreślonym C O dwa.
Wykorzystując energię wiatru, promieniowania słonecznego, geotermalną i bazującą na różnicach temperatur, siłę pływów oraz spadku rzek, a także energię pozyskiwaną z biomasy, biogazu powstałego w procesach oczyszczania ścieków oraz energię jądrową,
Kolejna scena. Wszystkie ikonki razem. Pod nimi kabel z wtyczką i grzejnik. Zostaje kabelek z wtyczką i grzejnik, które pokazują się w dymku myśli. Ten znajduje się na tle nieba.
możemy pozyskiwać prąd i ciepło bez zanieczyszczania środowiska i wpływu na zmiany klimatu.
Plansza logo Nasz Klimat. Logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Logo z napisem sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Adres w w w kropka nasz klimat kropka gov kropka p l.
Klimat tworzą ludzie.